Produkt polskiego rolnika, bo to tak troszeczkę teraz brzmi,
Ja nie mówię, że parlament, ja mówię ja.
bo mówimy przez pryzmat parlamentu.
Żebyśmy rozumieli sobie. Ja nie mówię, ja mówię, że ja. I to jest instytucja, która tam istnieje jako delegat. Będąc w Parlamencie Europejskim, mówiłem panu, że tam istnieje jako delegaci, którzy działają ze wszystkimi parlamentami, wszystkie te kraje, powiedzmy ACP i nawet świata. Tam można wejść i zacząć rozmawiać o nasze produkty. I to jest to, co można robić w parlamencie.
Ale
Wszystkie, żeby nasze produkty poszło, żeby nasze firmy były.
jak wszyscy będą chcieli to samo, to będziemy stali w tej samej sytuacji, bo
Inne robią, inne Francuzi to robią, właśnie dlatego to otworzyli. Dlatego to otworzyli. Francuzi to robią, Niemcy to robią, Belgii. I powiem panu jedną rzecz, którą może pan nie wie, że ci parlamentarzyści, którzy reprezentują te kraje, bo oni tam też obradują tam w Unii, mieszkają we Francji i w Belgii. Ja znam jednego, ja mam kolegę, to tam jest. A więc oni robią to, my też weźmiemy, robimy to. I nam się uda. Kropka. Kropka. To, co pan chce robić to dla Polski, to jest piękne. Ale ja mówię, że ja mam coś innego do robienia. Tak jak mówię, ja dla mnie tak, czytając o pana, tak myślałem sobie, że pan by był dobrym posłem tutaj u nas w parlamencie polskim, w Sejmie. Bo pan bardzo dobrze zna język niemiecki. Na pewno angielski nie, francuski nie, bo tam właśnie w Unii Europejskiej trzeba te dwa języki, bo tam trzeba negocjować, kuluarowo i tak dalej. Pan by miał dużo kłopotów, żeby tego, to na pewno. Ale pan obok pana profesora Bartoszewskiego to by był super duet, żeby wszystko to, co PiS zniszczył, nasze stosunki z Niemcami, jakoś tam poprawić. To by był świetny. Ja widzę pana jako poseł do Sejmu, do parlamentu polskiego. Ja na pana głosu będę dał, jeżeli pan będzie głosował na poseł parlamentu.
Dziękuję za umiejscowienie mnie. To tutaj nie tak szybko, nie tak szybko. Chociaż parlament w Warszawie jest rzeczywiście bardzo godnym miejscem i to trzeba wyraźnie powiedzieć. Polska należy do sześciu największych krajów unijnych. Dołączenie, zadanie, jakim jest włączenie Polski, polskich pomysłów, polskich projektów, polskiej pracy do tego jądra unijnego, do tych sześciu największych krajów jest naprawdę ważnym zadaniem i język niemiecki rzeczywiście i moja praca jako tłumacza i uczestnika w wielu projektach międzynarodowych może się tutaj przydać. Tak to będzie, że Europa czeka na nasze pomysły, na to, co my jesteśmy w stanie wnieść. To, co proponuje kolega, to jest wyjście poza świat Pacyfiku, świat Atlantyku, świat Afryki, świat, który jest poza takim tradycyjnym zakresem naszych zainteresowań.
No, ja mówię, właśnie tutaj pan jest w błędzie. Pan jest w błędzie, pan mówi o tradycyjnie. Pan wie, że od niedawna my jesteśmy w Unii Europejskiej. A ci kraje od początku prawie, rok 1957, tam działa. Dlaczego, niech pan się zadaje pytanie, dlaczego ta Europa, Francja trzymają te kraje? Dlaczego trzymają ich aż do struktur? A tutaj pan mówi, że to jest poza. Nie! Tutaj pan jest w błędzie, proszę pana. Nie poza. My też musimy skorzystać z tego, to co inni skorzystają. To jest to. Właśnie tutaj jest błąd wszystkich nasza klasa polityczna. Wszystkich. Ja mówię od początku, od A do Z. Są rzeczy, które bym tutaj powiedział, ale które nie mogę powiedzieć, które są skandale. Mówię panu, skandal, który nasze władze robią. Skandal, ale nie można to powiedzieć, bo to są tu, nie tutaj.
Dlaczego nie można?
Nie, ja rozumiem, że pewna, jeśli można, formuła rozmowy powoduje, że no, uważamy za słowa, jesteśmy odpowiedzialni za słowa. To ja rozumiem tutaj kolegę w ten sposób.
Tak, ja jestem. Dlatego nie mówię.
Natomiast cieszę się, że tutaj pojawił się taki zasadniczy spór między panem a mną. Ja wskazuję, że rozwiązanie problemów Europy, czy przebudowanie Europy, czy otwarcie na przyszłość leży w środku kontynentu. Ostatnie lata przyniosły przyłączenie do Europy Zachodniej całego szeregu krajów. To zostało określone przez jednego z polskich pisarzy no, z pewną przesadą jako przyłączenie całego kontynentu. Myślę tutaj o krajach Europy Środkowej i Wschodniej. Ostatnie rozszerzenie to jest kraje Bułgaria, Rumunia. My mamy tutaj, w środku tego kontynentu, gdzie toczyły się naprawdę i wojny światowe, i toczyła się w latach 90. wojna na Bałkanach, bardzo wiele do zrobienia. I nie umniejszając znaczenia tych procesów, o których Pan mówił, sądzę, że dzisiaj dla nas, dla Polski czy dla Polaków z Dolnego Śląska, ważniejsze są te procesy, które dokonują się w Europie Środkowej i Wschodniej, niż te procesy, o których mówi tutaj kolega Kibangou.
Ja chciałem powiedzieć jedną rzecz. Niech pan wejdzie do strony internetowej Parlamentu Unii Europejskiej. Jaka jest rola tej delegacji? Ja to czytam po francusku, tłumaczę po polsku. Les délégations du Parlement européen sont en relation avec les parlementaires des pays membres non membres de l'Union européenne. Elles jouent un rôle très important pour participer au développement de l'influence de l'Europe à l'étranger. Co to znaczy? To jest w internet napisane czarno-biało. Jest. Ci delegaci Współpracują ściśle z parlamentarzystami innych krajów, które nie są w Unii Europejskiej. Ich rola jest, żeby odegrać taką, żeby wpływ Europa była nad światem. To jest ich rola. A to pan mówi mi, że po prostu tutaj my mamy, no pan, nie rozumiemy się w tym momencie. Nie rozumiem. I to jest to, niech pan to czyta. Ja to tylko wziąłem i niech pan to czyta, szuka kogoś, który będzie tłumaczył pan, to jest to. I jeszcze <laughs> mówię jeszcze inne rzeczy.
Powiem tak, my się rozumiemy, natomiast my się różnimy i tej różnicy my tutaj nie będziemy zamazywać. Bardzo cieszę się, że ona w taki elegancki sposób powstała. Ja byłem w marcu tego roku w Limoges we Francji na międzynarodowej konferencji poświęconej zmianom klimatycznym i odpowiedziom na te zmiany regionów Europy. Gościem tej konferencji był prezydent Burkina Faso. Myśmy bardzo wiele rozmawiali na temat spraw afrykańskich.
Blaise Compaoré.
Tak, Błażej Blaise Compaoré, tak?
Znam go. Blaise Compaoré, tak, znam go.
I to był ważny temat rozmowy tej międzynarodowej. Natomiast z faktu też mojego zaangażowania, bycia, rozmów, spostrzeżenia też wynika moja ocena. I ta moja ocena na dzisiaj jest taka, jaką przedstawiam. Dla Polski, dla Dolnego Śląska, dla nas wszystkich ważniejsze są procesy, czy istotniejsze, które dokonują się pośród tych wielkich krajów unijnych, szóstki unijnej i na tym powinniśmy koncentrować nasze działania. I jeżeli moją rolą w Parlamencie Europejskim będzie koncentrowanie się na tego typu działaniach dotyczących nas tutaj, w tej części Europy.
Ja się zgadzam, pan może mieć taką rolę. Okej, ale ja mówię o Polsce. Ja mówię, że niech pan wie, że po prostu mur berliński spadł. Jeżeli pan chce jeszcze budować jeszcze drugi mur <laughs> obok tego, to co pan mówił, to jest szkoda. Europa musi być silna i silna w świecie. I to jest to, co ja mówię cały czas. Silna i silna w świecie. I to jest rola tej delegacji. I jedną z tych grup tych delegatów chcę tam być, żeby zrobić, żeby Polska była silna, tak jak Europa będzie silna. To jest moja rola i to będę chciał robić.
Ale Europa też wykazała się, bo pan wspomniał o tych wojnach na Bałkanach, wykazała się właśnie też pewną słabością. Właściwie dopiero Stany Zjednoczone podjęły zdecydowaną decyzję i właściwie ich interwencja i zaprowadzenie porządku zakończyło te działania. Kto wie, jakby to się rozwijało, gdyby dalej tylko dyskutowano.
Dokładnie. Dokładnie. To dla mnie jest ciągłe takie memento, że pokazuje z jednej strony zaniedbania Europejczyków, znaczy czające się siły, które są w stanie w Europie dojść do głosu, po drugie zaniedbania, Po trzecie, konieczność pójścia w kierunku takim, jaki wyznacza traktat lizboński. Znaczy strategia lizbońska, traktat lizboński to jest odpowiedź na te słabości i próba ich przezwyciężenia. Ponadto jest to budowanie pozycji Europy w świecie. Przy czym chcę wyraźnie powiedzieć, wyzwaniem dla Europy jest przede wszystkim obszar Pacyfiku, Azja, Chiny, nie umniejszając znaczenia Afryki. To tutaj wyraźnie trzeba powiedzieć.
Ja zawsze mówiłem, że po prostu że wszystkie kraje świata i w szczególnie, żeby powiedzieć panu jedną rzecz, którą pan musi wiedzieć, od dawna te kraje ACP współpracują z Unii Europejskiej. Akurat ja mam szczęście, tam szczęście, że pochodzę z rodziny polityków. Mój ojciec był senatorem francuskim, a więc już od początku brał udział w tego wszystkiego. On był senatorem francuskim, mówię, bo miał obywatelstwo francuskie. Oprócz tego mam dużo rodzin i ja wiem, jak to się robi. Ja mówię o ACP, dużo pieniędzy tam idzie, które mogą trafić do Polski przez nasze firmy, nasze produkty. Trzeba też działać, pan czytał, może nie pan czytał mój program, bo trzeba działać też w kraju Azji, Ameryki.